Słuchają wykładów, uczestniczą w warsztatach artystycznych, ćwiczą w wodzie, w hali i w terenie. Po prostu aktywni seniorzy. Tak właśnie nazywa się projekt gminy Skoki i Towarzystwa Wspierania Rodziny i Dziecka Alia.
Ludzi trzeciego wieku przybywa. W Skokach oni są bardzo aktywni. Im do życia potrzeba naprawdę znacznie więcej niż to, co im te emeryturki zapewniają. I dlatego organizujemy im, zgodnie zresztą z ich oczekiwaniami, coś takiego jak to, na czym dzisiaj panowie są. Oni się mogą spotkać, mogą się rozerwać, mogą, mogą poczuć się docenieni.
Wielkopolska na mapie kraju to temat pierwszego wykładu wygłoszonego przez Włodzimierza Łęckiego. Znany krajoznawca, były wojewoda i senator zapoznał słuchaczy z tym, co w Wielkopolsce najciekawsze.
Skąd wzięła się nazwa Wielkopolska? Co to jest Wielkopolska historyczna? Jak ma się Wielkopolska historyczna do obecnego województwa wielkopolskiego? A potem takie porównanie. Tytuł mojego wykładu to Wielkopolska na tle kraju. Nie wiem, jak to w Skokach jest, ale w Poznaniu niektórzy uważają, że Wielkopolska jest regionem wyjątkowym, najlepszym, najbogatszym, najciekawszym.
Co trzecia świnia jest z Wielkopolski. To jedna z ciekawostek wynikających z danych statystycznych dotyczących naszego regionu. Inne informacje też zaciekawiły słuchaczy.
Przynajmniej wiemy co nieco o swoim, swojej Wielkopolsce, nie?
Takie spotkania zawsze jakoś skonsolidują to, to środowisko. Jest, no, uważam, że to jest jak najbardziej wskazane, a w gminie jest to stosowane bardzo, bardzo, bardzo mocno dzięki, powiedzmy, władzom tutejszej gminy.
Ja na przykład jestem poznanianką, z Królikości dopiero tutaj od niedawna mieszkam i to, co mówił pan wojewoda, no to są dla mnie no, te rzeczy znane, a poza tym ja kocham historię.
Uważam, że to jest dobry pomysł i oby takich więcej było.
Kolejne wykłady będą dotyczyć między innymi zdrowia, psychologii i kulinariów. Artystyczne talenty mogli w sobie odkryć uczestnicy warsztatów tworzenia witraży. Oczywiście tej sztuki nie można nauczyć się w tak krótkim czasie, dlatego zamiast wielkich witraży na warsztatach powstawały małe ozdoby.
Panie uczyły się tworzyć drobne rzeczy z techniką witrażownictwa, techniką, która jest nazywana Tiffany.
Myślę, że poradziły sobie fantastycznie, patrząc na to, że to jest bardzo trudna sztuka. Wymaga dużego skupienia, precyzji.
Aby zrobić takie cacko, potrzeba naprawdę niewiele.
Wyczyszczenie odpowiedniego elementu. Jak jest doczyszczony, umyty, wtedy ta, rozwijają taśmę miedzianą, oklejają to. Oczywiście trzeba to ładnie wygładzić, żeby cyna miała przyczepność. No, robią to w ko-, w koło wodą lutowniczą i nakładają na to cynę i zakładają uszko, żeby powstał wisiorek. I, i to jest wszystko.
Zajęcia przypadły w walentynki, dlatego wśród biżuterii nie mogło zabraknąć serduszek.
Dzisiaj oczywiście zrobiłam serce, tak jak również i inne panie, i sprezentuję z okazji walentynek mężowi, jak przyjdę do domu.
Wyjątkową smykałką popisał się jedyny mężczyzna uczestniczący w warsztatach.
To się przyda do zabawy mojej żonie. Zrobiłem takie serduszko i wisiorek, no a co z tym będzie dalej, zobaczymy.
Pierwsze kroki w tej trudnej sztuce zachęciły kilka pań do postawienia kolejnych.
Podoba mi się to bardzo i muszę się dowiedzieć tylko, gdzie można surowce kupić, jaki sprzęt i myślę, że będę bardziej mi się to podoba niż robienie biżuterii, bardziej mi się podobają te właśnie witraże.
Ale nie sam temat spotkania jest najważniejszy.
Sam fakt, że jesteśmy razem, że to integruje i robimy coś, czego może nigdy sami nie odważylibyśmy się zrobić, ale właśnie będąc razem jakoś ośmielamy się, nie wstydzimy się poprosić, nie, nie boimy się śmieszności, uczymy się po prostu bycia otwartymi i nie krycia się ze swoimi słabościami czy jakimiś niedomogami.
Przed seniorami jeszcze między innymi warsztaty filcowania, kaletnictwa i kulinarne. Największą frekwencją cieszą się zajęcia rekreacyjno-sportowe. Pięćdziesięcioosobowa grupa wybrała się na wycieczkę do wągrowieckiej pływalni. Tu można było popływać, skorzystać z sauny i wodnych atrakcji. Były też przygotowane specjalnie dla seniorów ćwiczenia.
Dla seniorów przygotowaliśmy dwa rodzaje zajęć, aquaerobik i hydrocycling, czyli rowery w wodzie. No, dzięki temu na pewno poprawią kondycję, trochę kalorii zrzucą, no i nabiorą na pewno większej gibkości i będą sprawniejsi.
Ze wszystkich atrakcji największym powodzeniem cieszyło się jacuzzi.
Pierwszy raz na basenie i bardzo dobrze, ładnie, podoba mi się. Przynajmniej mi się kręgosłup wymasuje, bo mam chory kręgosłup.
Najpierw byliśmy na rowerach, tam na rekreacji, na gimnastyce, trochę w tym zimniejszym, potem w cieplejszym basenie, a teraz trzeba się wygrzać w jacuzzi.
Dojechało nas pięćdziesięciu, myślę, że wyjedzie pięćdziesięciu zdrowych, zadowolonych i tak trzymać.
Gmina Skoki jest jedną z gmin, która aktywnie y, pracuje z seniorami i nie zapomniała o seniorach przede wszystkim.
Już po miesiącu można powiedzieć, że Aktywni Seniorzy to projekt potrzebny i udany.
Seniorom chcemy zagospodarować czas, ale także w sposób pozytywny. Jest to zarówno coś dla umysłu, jak i dla ciała, dla rozwijania zdolności artystycznych. Po prostu no, jest to grupa do zagospodarowania, tak można powiedzieć, która ma dużo wolnego czasu, jest ym, bardzo aktywna, y, bardzo słowna. Dzisiaj y, miało być pięćdziesiąt osób w autokarze i pięćdziesiąt osób było w autokarze, także no, aż y, serce się raduje, jak można dla tej grupy coś robić.
A przed seniorami jeszcze prawie cztery miesiące wykładów, warsztatów, wycieczek i sesji treningowych. Projekt Aktywni Seniorzy w gminie Skoki współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach osi czwartej LEADER za pośrednictwem Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Dolina Wełny w Wągrowcu. Wartość projektu to ponad czterdzieści tysięcy złotych. Dofinansowanie to trzy czwarte tej sumy.